Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Nowe przepisy o rejestracji samochodów, które obowiązują od pierwszego stycznia, wywołały prawdziwą lawinę, która przetacza się przez wszystkie wydziały komunikacji w całej Polsce. Również nasze starostwo zostało zasypane licznymi podaniami o rejestrację, głównie aut sprowadzanych z zagranicy.
Od początku roku Wydział Komunikacji przeżywa oblężenie. Czas oczekiwania na podejście do stanowiska i załatwienie formalności znacząco się wydłużył. Wszystko z jednego powodu.
Kolejki spowodowane są zmianą przepisów, które weszły w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Dotyczą one kar za nieprzerejestrowanie w terminie. Może warto powiedzieć, jakich pojazdów. Pojazd sprowadzony z kraju Unii Europejskiej, który nie zostanie przerejestrowany przez właściciela w przeciągu trzydziestu dni, właściciel może być ukarany decyzją administracyjną w kwocie nawet od dwustu do tysiąca złotych. Przepis ten dotyczy również pojazdów, które są zarejestrowane w kraju. Dotyczy zawiadomienia o nabyciu i zbyciu pojazdu, również w terminie trzydziestu dni od daty zakupu czy sprzedaży.
Choć terminy rejestracji pojazdów nie uległy zmianie, to wprowadzone sankcje, a więc kary za ich nieprzestrzeganie, skłaniają do ich respektowania.
Przepis obowiązywał jak najbardziej. trzydzieści dni na przerejestrowanie było, można powiedzieć, od zawsze. W tej chwili weszła kara, tak? Dlatego to myślę, że najbardziej kary pieniężne mobilizują właścicieli do tego, żeby jednak zgłosić się do urzędu i e, przerejestrować te pojazdy, które posiadają. E, ale warto zaznaczyć, że dotyczy to pojazdów, które zostały sprowadzone i nabyte po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Nowelizacja przepisów najbardziej dotyczy jednej grupy właścicieli pojazdów.
Tu najbardziej ucierpią osoby, które prowadzą działalność w zakresie obrotu pojazdami, no bo osoba fizyczna, powiedzmy, nie ma na tyle tych pojazdów, żeby w jakiś sposób ucierpieć finansowo, natomiast e, takie przedsiębiorstwa no, z tego żyją, tak, i sprowadzają pojazdy, i, a jednak te opłaty są duże.
Ci, którzy nie dopełnią obowiązku rejestracji w wymaganym terminie, muszą liczyć się z karami finansowymi nakładanymi przez starostwo.
Egzekwować kary to jest decyzja administracyjna starosty, tak? Więc y, y, osoby, które będą przyjmowały wnioski, będą je weryfikowały i przekazywały dalej do rozpatrzenia przez kolejną osobę, która w imieniu starosty będzie wydawała decyzję.
By usprawnić proces rejestracji, urzędnicy przypominają, jakie dokumenty są wymagane do uzyskania pozytywnego załatwienia sprawy.
Pojazd sprowadzony z zagranicy, powiedzmy przykład dowód rejestracyjny. Jeżeli dowód rejestracyjny jest w dwóch częściach, to obydwie części dowodu rejestracyjnego.
Badanie techniczne pojazdu, akcyza i dokument własności pojazdu. No oczywiście wniosek u nas już się na miejscu można pobrać, wypełnić i opłata rejestracyjna za pojazd sprowadzony z zagranicy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych.
Nowelizacja przepisów spowodowała oczywiście znaczący wzrost petentów, a przez to także składanych wniosków rejestracyjnych.
Mamy złożonych wniosków ponad czterysta, które czekają do realizacji. Dziennie przyjmujemy wniosków około siedemdziesięciu, można tak powiedzieć, czasami poniżej, czasami powyżej, ale średnio. Powiedzmy w takim okresie w zeszłym roku normalnego przyjmowania wniosków to było około czterdziestu dziennie, a w tej chwili mamy około siedemdziesięciu.
Z powodu tak dużego obłożenia, co najmniej do końca tego miesiąca Wydział Komunikacji Starostwa Powiatowego będzie pracował w wydłużonym czasie.
Starosta postanowiła y, zezwolić na tak zwane nadgodziny, tak, w pracy pracowników Wydziału Komunikacji, żebyśmy mogli niejako y, nadrobić tą pracę.
W efekcie czas oczekiwania na wydanie dowodu rejestracyjnego w ostrowieckim starostwie trwa nawet do trzech tygodni.
Świętokrzyski Bank Żywności rozpoczął kolejną realizację programu żywnościowego. Po sześciu miesiącach przerwy ponownie do najbiedniejszych trafią artykuły spożywcze. Pierwsze z nich znajdują się już w magazynach.
Cieszymy się, że już w tej chwili rusza program. Już nawet mamy cztery produkty na magazynie, przywieziony towar, a mianowicie cukier, makaron, kasza i soki. Soki w tym roku pierwszy raz zostały wprowadzone zamiast kabanosów, <clears throat> z tego względu, że kabanosy szybko się psuły i nie będzie kabanosów, będą soki, litrowe soki dobre.
Pomoc w ramach programu operacyjnego Pomoc Żywnościowa dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia jest kierowana do tych osób i rodzin, które z powodu niskich dochodów nie mogą zapewnić sobie i rodzinie odpowiednich produktów żywnościowych i dlatego też trafia do ograniczonej liczby osób znajdujących się w najtrudniejszej sytuacji.
Zanim pobierzemy towar, musi być podpisana umowa. Umowa musi być podpisana przez stowarzyszenia lub mopsy, bo i listy muszą być podawane, tak zwane skierowania przez mopsy, czyli nie kieruje bank, tylko kierują mopsy. I listy zbieramy i gminy, które obsługujemy, mają po tysiąc pięćset, po dwa tysiące, po tysiąc czterysta osób, po tysiąc trzysta. Takie duże ilości będą pobierane od nas z banku. Jesteśmy w, przy dziesięciu umowach, podpisaliśmy dziesięć, a mamy podpisać pięćdziesiąt umów, ale z tego, co się orientuję, wszyscy do nas przystępują. Nie ma takich gmin, które mają jakieś zastrzeżenia, pretensje do Banku Żywności z poprzednich lat. W związku z tym sukcesywnie będziemy podpisywać umowy.
Do osób potrzebujących trafią następujące produkty.
W tej chwili w magazynie mamy cukier, soki, kaszę i makaron. Cztery. Ale mamy już całą listę produktów w styczniu. I tak, fasola będzie, pasztet, mleko, makaron kukurydziany, groszek, buraczki, ser, makaron, y, zwykły makaron, koncentrat, powidła i olej. Te produkty już w magazynach znajdą się od trzynastego stycznia, będą sukcesywnie dopływać i będziemy sukcesywnie wydawać. Już ci, co podpiszą umowę, towar, który jest na magazynach, mogą zabierać. I tak się umawiamy z, z gminami, żeby towar sukcesywnie wydawać, ponieważ potrzebne nam są magazyny do magazynowania, a to są olbrzymie ilości towarów. To nie jest tak, że, że tam w kilogramach się liczy, tylko to w tonach.
By skorzystać z pomocy oferowanej przez Bank Żywności, trzeba mieć skierowanie z ośrodka pomocy społecznej.
Musi być skierowanie od MOPS-u, tak zwane skierowanie na pobranie żywności. To wydają tylko MOPS-y. To wchodzi w to średnia, jaka obowiązuje, więc tam do tysiąca dwustu złotych mogą pobierać po prostu w MOPS-ach skierowania i kierować się do MOPS-ów lub stowarzyszeń, bo my indywidualnie nie wydajemy, tylko wydajemy grupowo. I przyjeżdża na przykład gmina Waśniów z ilością y, odpowiednią skierowań, ma na przykład osiemset i tylu osobom my wydajemy towar. Y, tak samo jest z innymi poszczególnymi gminami.
Bank Żywności w Ostrowcu Świętokrzyskim w ramach programu pomaga licznej grupie osób.
dwadzieścia pięć tysięcy osób mamy do obsługi w tym programie, więc to jest duża ilość, ale mieścimy się w tej ilości. Nie mamy problemów, że nie ma komu towaru wydać. Jest i będziemy to robić. Mamy <clears throat> w tym wypadku salę zrobioną, podłogę za osiemdziesiąt siedem tysięcy z projektu i mamy nowy wózek <clears throat> widłowy Toyota, który też będzie nam długie lata służył i też on jest z projektu, też O, ponad osiemdziesiąt tysięcy kosztuje.
W związku z tym, że realizacja programu opóźniła się o kilka miesięcy, będzie on trwał dłużej niż zwykle.
Ponieważ opóźnienia było pół roku, w związku z tym, z tego co słyszymy, cały lipiec jeszcze będziemy towar wydawać. Jest program wydłużony, bo zwyczajnie zwykle był do czerwca. Także ten program będzie na pewno wydłużony, bo chcą zrekompensować te produkty, które kiedyś tam nie zostały dostarczone, żeby ludziom dostarczyć.
Program operacyjny Pomoc Żywnościowa dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Pomocy Najbardziej Potrzebującym.
Instytut Kultur i Języków Obcych Wyższej Szkoły Biznesu i Przedsiębiorczości w Ostrowcu Świętokrzyskim organizuje spotkanie z dziennikarzem i podróżnikiem Bogusławem Szednym, znanym również jako architekt szczęśliwego życia. Mowa będzie o Hawajach i o tym, czy warto tam zamieszkać. Prelekcja poświęcona będzie również historii Himal- Hawajów, miejscom, które warto odwiedzić oraz tym, jak wygląda tam życie codzienne. Spotkanie z tym ciekawym człowiekiem odbędzie się w piątek, dwudziestego czwartego stycznia o godzinie siedemnastej trzydzieści w auli numer dwa w Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości, a wstęp jest wolny. Gmina Ostrowiec Świętokrzyski rozpisała przetargi na promocję miasta poprzez piłkę nożną i piłkę ręczną. Po raz kolejny wsparcia nie otrzymają siatkarki.
Wstępnie podzielono już środki w tegorocznym budżecie. Piłkarski klub K S O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć ma otrzymać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a sekcja piłki ręcznej K S O Odlewnia sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kwoty te są takie same jak w ubiegłym roku. W gronie klubów, które skorzystają z tegorocznej promocji Ostrowca poprzez sport, nie ma siatkarskiego K S O. Być może siatkówka otrzyma środki po dołączeniu opinii biegłego rewidenta do sprawozdania finansowania spółki. Klub ma nadal problem z rozliczeniem poprzedniej gminnej dotacji.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.